I ruszyły. Na prowadzeniu Matador, ale teraz przesuwa się na czoło Alwir. Alwir, drugi Albir, poprawia Almer. Alwir, Almer, Albir, Galel Al-Khalediah i z tyłu Matador z Esaną. Prowadzi Almer na drugiej pozycji, Alwir na trzecim miejscu Galel Al-Khalediah razem z Albirem. Do przodu powolutku przesuwają się Ehssana oraz Matador. Utrzymuje prowadzenie Almer. Almer, Alwir, Albir, Ehssana, Matador i Galel Al-Khalediah. Wciąż ucieka Almer. Almer ma sporą przewagę. Na drugiej pozycji Alwir. Jest teraz mijany przez Esanę oraz Matadora. Za nimi Albir. I w odstępie Galel Al-Khalediah. I za moment konie pojawią się na prostej finiszowej. Razem Ehssana oraz Matador. Ehssana, Matador, finiszuje Albir. Przy wewnętrznej Almer. Ehssana, Matador, Ehssana, Matador i najbliżej publiczności Albir. Ehssana, Matador, Albir. Te trzy konie w walce o zwycięstwo. Ehssana z Matadorem i polem Albir. Ehssana, Matador, Albir, Matador, Ehssana, Ehssana, Matador, Albir. Ehssana utrzymuje prowadzenie. Ehssana, Matador, Albir. I w celowniku mamy Ehssana, zdaje się Albir, Matador.